Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Odcinek oczywiście z naszej ukochanej serii, jakże nie najlepszej, czyli Życie na kredycie. Dokładnie, czyli seria na mapie Hutan Pantai, czyli na mojej ulubionej mapie w sumie. Tak jakoś mam, że tak bardzo lubię tę mapę. A w ogóle to jaka jest wasza ulubiona mapa? Napiszcie w komentarzu. Będzie mi... Chciałbym tak po prostu się dowiedzieć. No, a tak więc zostawcie łapki w górę, subskrypcję, napiszcie coś fajnego w komentarzu. Oj, oczywiście, no tam mi ciągle coś wyskakuje tutaj. Tak, poza odcinkiem wyciąłem trochę zrębków, sprzedałem tą ciężarówkę oraz kupiłem sobie lawetę Farmtecha. I jak widzicie tutaj, mój stan konta tutaj pisze 90 koła. Czyli generalnie 90,5 ponad właściwie. No trochę wam zaspoilerowałem, ale po prostu nie chce mi się, nie chcę was tu przynudzać tym nudnym początkiem, ale trochę szybciej to się czytało. Uuu, nieźle. Dobra. Też oddaję rębak poza odcinkiem. No tak więc widzowie, dzisiaj będziemy zbierać ryż długoziarnisty, który mi tutaj wyrósł. Naszym ukochanym kombajnem Massey Fergusona. Najlepszy kombajn w tej grze. Okej, opuszczamy header. No i lecimy ze zbieraniem ryżu długoziarnistego. Ale zanim to, zapomniałem poza odcinkiem ustawić tutaj, żeby pracownik mi kultywatorował pole. Już przewinąłem czas do kolejnego miesiąca. Mamy już luty, więc puszczę tutaj pracownika, żeby mi kultywatorował pole. Najpierw mam to większe, a potem mniejsze. Okej, niech mi robi. A my, widzowie, zbieramy ryż długoziarnisty naszym ukochanym, pięknym kombajnem Massey Fergusona. Napiszcie mi w komentarzu, czy lubicie ten kombajn. I kurczę, widzowie, przepraszam, ale muszę do toalety. Już jestem, widzowie. Przepraszam was za to, ale po prostu czasami mam potrzeby fizjologiczne.
Dobra, ale my zbieramy już ryż długoziarnisty. Moim ulubionym oczywiście kombajnem w tej grze. No. Dobrze, widzowie. Sorry, ale musiałem tam coś załatwić. A tak to już my zbieramy dalej ten ryż długoziarnisty. Szybko nam to zajmie, bo w końcu to ryż długoziarnisty możemy zbierać normalnym kombajnem, siać normalnymi maszynami. On się o wiele bardziej opłaca niż ryż krótkoziarnisty. Oczywiście wszystko przesypiemy tutaj. Przepraszam widzowie, nie chciałem no beknąć, ale przepraszam was bardzo. To naprawdę była niefajna wpadka, ale generalnie was bardzo przepraszam. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Jak w poprzednich odcinkach zająłem tartakiem jedno pole, tamto najmniejsze pole ryżowe, bo było mi niepotrzebne, więc po prostu po co miałem je posiadać? Właściwie posiadam je dalej, ale już jest jako tartak. Miejsca dla tartaku na przykład. A zostawiłem sobie dwa większe. No. Tak więc zbieramy ryż długoziarnisty najlepszym kombajnem. Właśnie, coś ostatnio nie piszecie komentarzy. Czekam, aż ktoś skomentuje na temat tego kombajnu, bo mi się bardzo ten kombajn podoba generalnie. Takie to jest moje zdanie. Jedni go kochają, ci co lubią starsze maszyny, drudzy go nie lubią. A też znajdują się ci, co lubią stare i nowe maszyny. Ja właśnie lubię, jestem w grupce jednych i drugich, że ja lubię zarówno stare, jak i nowe maszyny. Wszystkie maszyny bardzo lubię generalnie, ale ten kombajn mi się ogólnie strasznie podoba. Naprawdę jest to jeden z najpiękniejszych kombajnów, jakie widziałem ogólnie na oczy. Owszem, nowe kombajny też są świetne, ale ten jakoś mi się strasznie podoba. Jest jeszcze taki Claas w tej grze, Claas Lexion, którego na pewno w przyszłości zakupię, ale długo będę raczej na tym Maseju robił. Więc Lexion też jest świetny, ale ten jest trochę lepszy nawet według mnie.
A jeżeli chodzi na przykład jest też ten kombajn dobrym konkurentem dla takiego innego klasa, nie Lexiona, tylko Eviona. Tamten Evion to jest po prostu mega słaby kombajn. Dlaczego? Massey ma, jak to powtarzałem wiele w filmach, Massey to ma 8000 litrów, 250 koni i header 6 metrów. I kosztuje 104 tysiące, a łącznie z headerem no to 134 tysiące, bo header 30 tysięcy. A Evion ma takie dokładnie, prawie dokładnie takie same parametry. Zbiornik 8000 litrów, header tylko 20 cm szerszy, bo 6,20. Moc o 8 koni więcej, czyli bo Massey ma 250, a Evion 258. A ile kosztuje? Evion 226 tysięcy, a Massey 52 tysiące, czyli o ile tysięcy więcej? O, czekajcie, ile by to w tysięcy wyszło? 288 tysięcy za zakup Eviona wraz z headerem. No bez jaj, no Massey jest o wiele bardziej opłacalny. A wy zgadzacie się z moim zdaniem? Podzielcie się w komentarzu. No i dobra, tak się zagadałem, że pierwsze pole skończyłem obrabiać, teraz już zacznę drugie. No, mam 90 tysięcy, już wychodzę powoli na prostą, ten tartak mi produkuje dużo produktów, już trochę tam wyprodukował za odcinkiem. Naprawdę świetne to są dochody. Okej, widzowie, a my sobie kosimy dalej ten ryż długoziarnisty. Może ten odcinek będzie miał około 20 minut, nie będzie jakiś długi mocno, ale krótki też strasznie nie będzie. Boże, jak ja uwielbiam ten kombajn po prostu. Tak strasznie on mi się podoba. Dosłownie koszę nim, to jestem w siódmym niebie po prostu. Bo zawsze go długo posiadam na gospodarstwach i dopiero i bardzo długo go nie sprzedaję. To jest naprawdę jedna z najlepszych maszyn w tej grze. Nawet bym powiedział, że moja druga ulubiona maszyna w tej grze. Bo pierwszą no to jest ten Fendt 700 Vario, czyli tamten ciągnik Fendt 728 Vario, a ten Massey to jest moją drugą ulubioną maszyną w tej grze. Niby marka Massey Ferguson u mnie w rankingu marek rolniczych zajmuje 5. miejsce. Naprawdę ten kombajn jest po prostu świetny. Bardzo go lubię. Na start jest na wszystkich mapach, czyli tak jakby on jest darmowy w sumie, zapomniałem wam dodać. No a tamten Evion, no to totalnie wam go nie polecam. Okej, każdy może grać jak lubi. Bo nie ma wpływu na inne zdania.
Każdy ma swoje zdanie prywatne. Jedni wolą Masseya, drudzy Eviona. Okej, jeżeli chodzi o marki, to ja wolę Claasa od Massey Fergusona. Claas jest u mnie na trzecim miejscu, a Massey Ferguson na piątym, ale jeżeli chodzi o te kombajny, to właśnie ten Massey mi się strasznie podoba. Taki stary, widać, że z lat 90. No, nawet na polskie gospodarstwa, na takie większe polskie gospodarstwa ten Massey byłby dobry. Bo duży header, duży zbiornik bardzo pasuje też na takie europejskie klimaty i amerykańskie ogólnie. Na azjatyckie trochę mniej pasuje, czyli tutaj, ale też nawet. Ale dobra, my se kosimy dalej. Już naprawdę niewiele nam zostało tego ryżu długoziarnistego. Chciałem powiedzieć zboża, ale to jest ryż długoziarnisty. Pracownik tam kultywatoruje. Już trochę zakultywatorował. Ogólnie ten nowy pracownik w tym farmingu wciąż jest miłym do mnie, jest dla mnie spoko całkiem. Naprawdę, ten pracownik jest nowy, świetny po prostu. Tak to my już kończymy powoli. Te zbiory ryżu długoziarnistego zostało naprawdę niewiele. Chyba całego nawet zbiornika nie zapełnię. Okej. Już sobie. I podobno też, z tego co wiem, na polach ryżowych można zasiać sobie normalne zboża, takie jak rzepak i w ogóle wszystkie, ale tak, najbardziej właśnie się rzepak czy soję by już bardziej opłacało. Okej, rzepak to się bardzo opłaca na polach ryżowych, soja zresztą też, czy kukurydza, ale na przykład jeżeli byśmy mieli posiad pszenicę, jęczmień czy owies, no to też by można było, ale posłuchajcie. Wtedy słomy nam tutaj nie słoma się nie będzie sypać. Tak to będzie. Więc naprawdę na tych polach ryżowych nie opłaca się siać upraw, które mają dawać słomę. No chyba że niepotrzebna wam jest słoma, to jeszcze jest okej, ale jeżeli chcecie słomę, to raczej tego nie róbcie. A my już kończymy te zbiory. Ostatni pyk. I zbiory ryżu długoziarnistego zakończone. Weźmiemy, otworzymy sobie, się rozłożymy sobie rurę i podjedziemy tam i wysypiemy sobie to. Ups, jakaś ścinka mnie przez chwilę złapała, ale to nic. Gra i tak dobrze chodzi. O, to jakiś mijak, to też go przy okazji wezmę sobie.
No i wysypiemy sobie prosto do fabryki żywności konserwowej. Bo ja tak, czekajcie, czy ja mam włączone na ryż długoziarnisty jakieś produkcje? No właśnie włączę. I też tutaj włączę. No i niech tu się wysypie szybko. A my potem kombajn zaparkujemy. A jak tam pracownik sobie radzi. U, już nawet niewiele tam zostało. Dobra. No i wysypane to wszystko zostało. Będzie to się przetwarzać przez następne miesiące. Tylko gdzie by ten kombajn tu zaparkować? O, to może... Czekajcie. A może gdzieś zaparkuję go tutaj. O, w tym miejscu, gdzie mniej więcej gdzieś tutaj w tym miejscu stał. Może trochę inaczej, ale mniej więcej gdzieś tak. I też na przykład... Dobra, a my przełączymy się tutaj. No i będziemy kultywatorować. Przygotowywać pole pod zasiew, uprawiać. Bardzo fajny amerykański zestaw. Są jedne z moich ulubionych maszyn, czyli ten ciągnik Challengera i kultywator John Deere'a. Są naprawdę jedne z moich ulubionych maszyn w tej grze. Takie fajne, starsze trochę maszyny. Szczególnie ten kultywator to już przestarzały widać. No i w ogóle. Tak. I jak coś, to na przykład w następnym odcinku mam zamiar użyć tej lawety Farmtecha, która już tam stoi pod sklepem. No i po prostu podpiąć do tego AGCO i sprzedać parę desek, długie deski, drewnianą belkę. No i w ogóle mam takie zamiary. A potem co będzie? Po sprzedaży tych wszystkich to mam zamiar kupić to nowe pole, tam gdzie jest ten owies, o tutaj chyba. A nie, on już został chyba zebrany. No niestety został zebrany, ale trudno się mówi. No i potem, no i przy okazji mam zamiar poza tym kupić sobie jeszcze poza tym mam zamiar kupić nowy ciągnik. Nie powiem wam jeszcze jaki, ale będzie to naprawdę fajny ciągnik. Nie domyślajcie się, to będziecie dopiero wiedzieli za tydzień.
A jeszcze też mała zmiana w harmonogramie. Bo tak, odcinki wciąż będą w piątek, sobotę i niedzielę, a w piątek wciąż będzie życie na kredycie, to się nie zmieni. Ale jednocześnie, ale tak, w sobotę do tej pory była realna seria, a w niedzielę tydzień temu rozpocząłem serię na zielonce. No i to się trochę zmieni, bo zostaną odwrócone, że na przykład seria na zielonce będzie jutro, a realna seria na Riverbed Springs, bo tak seria od zera na zielonce to będzie jutro, a realna seria na Riverbed Springs no to będzie w niedzielę. Więc to się jedynie zmieni, ale po prostu czekajcie. Tak, jutro wam zapraszam na zielonkę, a w niedzielę na... Jutro wam zapraszam na serię od zera na zielonce, pojutrze na serię na mapie Riverbed Springs, realną serię oczywiście. Tam, gdzie gram realnie z sezonami ogólnie, bo tutaj jednak tak do końca realnie nie gram. Ale staram się też nie grać jakoś strasznie nierealnie. Najbardziej nierealnie to chyba gram właśnie tam na zielonce. No. No i mamy skultywatorowane pole, gotowe pod zasiew. Tam jakiś mijaczek został, ale on już tam, nie będziemy się nim przejmować. Troszkę tutaj teraz przejadę, może z dwa przejazdy zrobię i będziemy kończyć ten odcinek, a resztę sobie zrobię poza odcinkiem może. Jak widać, przewinąłem miesiąc, no to na tych polach troszeczkę tu chwasty podrosły, ale tylko troszeczkę. No to sobie kultywatorujemy to pole. Nie, że to pole, tylko że pole po prostu. No. No i ostatni przejazd i będziemy chyba raczej kończyć ten odcinek. Może nie był za długi. Był trochę krótki, ale mam nadzieję, że wam się podobał. Albo troszeczkę więcej zrobimy tych przejazdów, bo to pole jednak małe jest. To może zrobimy jednak trochę więcej tych przejazdów. Też nie chcę, żeby odcinek był jakiś strasznie długi. Bo co za dużo, to też niezdrowo. Okej, lecimy sobie dalej. Tak wygląda fajnie ten zestaw amerykański. Ciągnik AGCO, kultywator John Deere. Już bardzo lubię ten ciągnik, kultywator zresztą też. I w sumie to są jedne z moich ulubionych maszyn, były w tym zestawieniu najlepszych maszyn. Podobnie też kombajn Massey Ferguson tam również znalazł swoje miejsce. I wiele innych maszyn. Tu jest dużo świetnych w tej grze maszyn. Ale też niektóre są bez sensu po prostu, jak na przykład Claas Avion. Ale tych najlepszych maszyn jest więcej niż tych bez sensu. W sumie tych bez sensu to jest tylko kilka.
A wiele maszyn to jest po prostu takich zwykłych, do których mam neutralne podejście, że są fajne, ale nie są świetne. Ogólnie ja dobre mam podejście do tej gry w sumie. Wiem, że wiele osób może nie Podobno słyszałem, że ten farming nie wzbudził też wiele kontrowersji i nie wiem właśnie dlaczego. Może to przez te błędy i w ogóle, ale tak zawsze jest przy nowych farmingach, że się mówi, że o, stary był lepszy. Tak pamiętam, to było wszystko tak. Teraz Farming 25 wyszedł, wszyscy chcą 22. Kiedy wyszedł 22, to wszyscy chcieli jednak 19. Tak. Teraz jak wyszedł 19, wszyscy woleli 17. Jak wyszła 17, wszyscy woleli 15 i tak dalej, i tak dalej. To i tak pewnie będzie, jak ludzie, no nie wiem, o co chodzi. Okej, nie wiem, dobra, już co ja powiedziałem. Podobnie jak wyjdzie 28 prawdopodobnie farming, ale to dopiero za 2,5 roku, to pewnie będzie tak, że wszyscy będą chcieli do 25 wrócić. Miałem zrobić ogólnie dwa przejazdy, ale zrobiłem więcej. Chyba raczej już do końca to zrobię. Też nie chcę, żeby odcinek był za krótki. No i tutaj kończymy już kultywację tego pola. No i będziemy kończyć ten odcinek. Jutro widzimy się na Zielonce, w niedzielę w realnej serii, a tutaj to dopiero w piątek za tydzień się widzimy. No i tutaj taki trójkącik mi został. Będę musiał kilka razy tak obkrążyć, więc to będzie trochę męczące. Okej. Przedostatni przejazd tutaj. No i ostatni został. I co? I będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. No i zakończyłem kultywację. A w następnym odcinku przewinę czas do kwietnia i będziemy sprzedawać te produkty i zarabiać. A co? W tym odcinku to już myślę, że byłoby chyba wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że dotrwaliście do końca. Jeżeli tak, to dajcie łapki w górę, subskrypcję. Napiszcie coś fajnego w komentarzu. A jutro widzimy się w serii od zera na zielonce. Tylko zaparkujemy tego amerykańskiego potwora. Tak mówię potwora, no bo jest wielki jednak, ale jest super ciągnik to. Oto co? W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli Wam się podobał, to dajcie łapki w górę, subskrypcję, napiszcie coś w komentarzu. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. I siema.